Tłumy łodzian przyszły na promocję książki Marzec 68 w Łodzi wydanej przez Instytut Pamięci Narodowej. To wybór archiwalnych dokumentów ukazujących nagonkę antysemicką, a w rzeczywistości brutalną walkę o władzę. Po promocji pokazano film Perecowicze Sławomira Grünberga.
To właśnie Łódź wybrało do życia wielu ocalałych z Holokaustu. Tu była i szkoła podstawowa, i liceum żydowskie imienia Pereca. Kwitło życie kulturalne i towarzyskie. Wielu wybitnych pracowników łódzkich uczelni było pochodzenia żydowskiego. Marzec 68 na zawsze zniszczył zbudowaną z tak wielkim trudem powojenną społeczność łódzkich Żydów.
Nasi rodzice po Holokauście, kiedy wrócili do Polski i założyli od nowa swoje rodziny i zaczynali budować swoje życie, po 20 latach wydarzył się marzec, tego się nikt nie spodziewał. Żydowska Łódź, myśmy mówiła po żydowsku, można powiedzieć. Ja byłam w żydowskiej szkole i to było nasze najpiękniejsze miejsce na ziemi. Nie było piękniejszego. Pamiętam, jak do tej pory, jak szłyśmy Piotrkowską, w takich szpilkach metalowych, to mówiliśmy, najpiękniejsza jest Łódź, Warszawa to jest nic. I co? I później ból został.
Większość łódzkich Żydów na zawsze wyjechała z kraju. Zaprezentowana dziś książka ukazuje wydarzenia marcowe z perspektywy ówczesnej władzy. Wiele dokumentów pochodzi z archiwów łódzkich uczelni. Łódzki oddział IPN przygotowuje kolejną publikację, tym razem będą to wspomnienia Żydów z urodzenia, Polaków z wyboru, którym w marcu 1968 roku wręczono tzw. dokument podróży, tym samym odbierając polskie obywatelstwo.